Witajcie. Chciałem was zaprosić na rozmowy z mędrcem. Będę nagrywał y, to odcinkami po jednej rozmowie. A dzisiaj krótki wstęp jeszcze, biografia Nisargadatty Maharaja. I nagrywam to przede wszystkim na prośbę osób, którym podobała się ta medytacja, którą zamieściłem parę miesięcy temu. Nisargadatta Maharaj, mędrzec z Bombaju. Nisarga znaczy spontaniczny, wrodzony. Datta znaczy obecność. Rozmowy z Nisargadattą są doświadczeniem obecności mistrza. Skupienie mistrza, mądrość, natychmiastowe przenikanie w istotę rzeczy czynią z każdej frazy akord poznania rzeczywistości. Mistrza można rozpoznać. Celność, jasność, prostota wypowiedzi. Wiemy, że mówi do nas praktyk, który zna prawdę o życiu, śmierci i wyzwoleniu. Czytając rozmowy z mędrcem, skupieni razem z nim, doświadczamy cudu. Otwiera się przed nami nieskończoność, zaczynamy rozumieć własną naturę. Nastaje cisza i pełnia. Mówi do nas przyjaźń, przekazując nam prawdę o tym, co przeczuwaliśmy i za czym tęskniliśmy. Mędrzec pomaga nam odzyskać godność najwyższą, którą tak łatwo gubimy w labiryncie codzienności. Chwila spotkania z nim jest błyskawicą światła w ciemności naszych lęków, rozdrażnień, teorii i zabobonów. Jest to książka, której autor nigdy nie napisał. Powstała z rozmów prowadzonych w niepozornym domu na przedmieściach Bombaju, gdzie mieszkał Nisargadatta Maharaj. Urodził się w marcu tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku, w rocznicę urodzin boga Hanumana. Zostało mu nadane imię Maruti. Jego ojciec i matka byli ludźmi głęboko religijnymi. Ojciec był przez pewien czas służącym w domu bombajskiego kupca, a następnie w roku klęski kupił kawałek ziemi w Kandagallon, gdzie prowadził życie ubogiego hinduskiego rolnika. Zaprzyjaźnił się z biednym, lecz wykształconym braminem Haribugore, właścicielem niewielkiego sadu. Zwykli oni prowadzić długie rozmowy na tematy duchowe, którym mały Maruti przysłuchiwał się z wytężoną uwagą.
Jego chłopięce lata były podzielone między naukę w szkole i pomoc ojcu w pracach gospodarskich. Jego umysł był czujny i badawczy, wciąż wypełniony pytaniami o naturę i jej prawa. Ojciec umarł w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, zostawiając czterech synów i dwie córki. Dochód z gospodarstwa był bardziej niż skromny, więc w tysiąc dziewięćset szesnastym roku najstarszy syn musiał wyjechać do Bombaju. Maruti poszedł w jego ślady w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym. Przez kilka miesięcy pracował jako urzędnik, lecz niezależny i energiczny temperament skłonił go do zajęcia się handlem. Otworzył sklepik z małymi hinduskimi papierosami, bidis, a wkrótce potem kilka innych. Prosperowały one umiarkowanie. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku, w wieku dwudziestu siedmiu lat, ożenił się z Samatibai, która urodziła mu syna i trzy córki. Prowadził zwyczajne życie. Jego wewnętrzny głód nadal nie był zaspokojony. Pytania o świat, Boga i ludzi domagały się odpowiedzi. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku jeden z przyjaciół zapoznał go ze swoim nauczycielem, Sri Siddharmeshwar Maharajem z linii Navnath Sampradaya. Poradził on Mauritiemu, by zajął się tylko jednym. Nie jesteś tym, za co się uważasz. Odkryj, kim jesteś. Obserwuj poczucie jestem. Znajdź swoje prawdziwe ja. Wierny uczeń później opowiadał: robiłem to, co mi powiedział. Każdą wolną chwilę poświęcałem na milczącą obserwację siebie. Spowodowało to we mnie szybką i głęboką zmianę. Wystarczyły trzy lata na urzeczywistnienie mojej prawdziwej natury. Przyjął imię Nisargadatta. Od chwili śmierci mistrza, który w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku umarł, próbował wieść życie wędrownego mnicha, ale z woli przeznaczenia powrócił do domu, bowiem w drodze do Himalajów, gdzie zamierzał spędzić resztę swojego życia, spotkał jednego z uczniów swojego mistrza, który przekonał go o złych stronach życia całkowicie oderwanego od świata oraz o wielkiej duchowej korzyści płynącej z działania pozbawionego namiętności.
Nisargadatta postanowił wrócić do domu i zająć się pracą dla dobra rodziny. Po powrocie do Bombaju zastał wszystkie swoje sklepy poza jednym opuszczone. Zadowolił się tym, co jest, prowadził interes dla utrzymania swojej rodziny, całą energię poświęcając na pracę duchową. Nad mieszkaniem syna, kilka metrów od swojego sklepiku mieszczącego się przy hałaśliwej i brudnej uliczce bombajskiej w dzielnicy Kadwadi, urządził pomieszczenie do medytacji. W pobliżu sklepu zbierali się ludzie przyciągani mądrością Nisargadatty i jego darem wymowy. Jego codzienne życie było regularne, zaś jedzenie, sen oraz rozmowy ograniczone do minimum. Jego oddanie dla mistrza było całkowite. Nie odwiedzał żadnych świątyń ani świętych. Dzień zaczynał i kończył spacerem nad brzegiem morza. W ciągu dnia były modlitwy, śpiewy, medytacje, rozmowy. Nadeszła tragedia. Utracił żonę i dwie córki. Nisargadatta poświęcił się całkowicie skupieniu duchowemu. Syn przejął sklep, spotkania przeniosły się do pomieszczenia na górze. Nisargadatta dwa razy dziennie o ustalonej porze rozmawiał z każdym, kto tego potrzebował. Jego naturalna mądrość i celność wypowiedzi zaczęły przyciągać ludzi. Wśród przybywających byli cudzoziemcy, potrzebny był więc tłumacz z języków marathi oraz hindi. Tego zadania podjął się Maurycy Frydman, który wraz z Wandą Dynowską był współtwórcą legendarnej Biblioteki Polsko-Indyjskiej z siedzibą w Madrasie. Tłumaczył rozmowy na angielski, a widząc i słysząc, z jakim skarbem ma na co dzień styczność, zaczął je nagrywać. Maurycy Frydman zrozumiał, że oto ma możliwość poznać osobiście i obcować z trzecim wielkim mędrcem hinduskim dwudziestego stulecia. Uprzednio spotkał Ramanę Maharishiego, mędrca z góry Świętego Płomienia Arunachala. Potem przez trzydzieści lat niestrudzenie podążał, podążał za Jiddu Krishnamurtim. Teraz zaczął cierpliwie słuchać, potem nagrywać, a wreszcie spisywać z rosnącym zapałem niezwykłą księgę spotkań. Nisargadatta przeczytał zapis rozmów, które zostały wydane w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku jako książka I'm That. Jestem tym.
Ukazanie się tej książki sprawiło, że z wielu krajów, szczególnie z Holandii i Stanów Zjednoczonych, zaczęli przybywać wędrowcy spragnieni spotkań z prawdziwym widzącym nauczycielem. Codziennie Nisargadatta słuchał, bez wyjątku każdego. Jego wypowiedzi miały nierzadko charakter piorunujący. Wytryskiwały z niego z niesłychaną intensywnością, czasami wcześniej niż pytanie zostało do końca przetłumaczone na marathi. Rozmowy były zapisywane nadal, również po śmierci Maurycego Friedmana. Z zapisu rozmów powstały następne książki wydane we Francji oraz Stanach Zjednoczonych i tłumaczone na wiele języków. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku Sri Nisargadatta Maharaj zachorował na raka gardła. Nie chciał niczego zmieniać w swoim codziennym życiu, jednak niektóre dni był słaby i mówił mniej. Odpowiadał jedynie na pytania zasadnicze. Niewielu ośmielało się je zadać. Pytany o swoją przyszłość ucinał temat stwierdzeniem, że nic takiego jak przyszłość nie istnieje i że nigdy się nie zdarzyło. ósmego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku o godzinie dziewiętnastej trzydzieści mędrzec z Bombaju opuścił ciało. Był przy nim jego wierny tłumacz Mular Patan. Nota Maurycego Friedmana, tłumacza na język angielski. Nisargadattę Maharaja poznałem kilka lat temu. Byłem pod silnym wrażeniem spontaniczności i prostoty jego wglądu i zachowania oraz głębokiej, autentycznej i gorącej powagi, z jaką przekazywał swoje doświadczenie. Choć jego sklepik mieszczący się na przedmieściach Bombaju był mały i trudny do znalezienia, wielu ludzi odnalazło doń drogę. W większości byli oni Hindusami, swobodnie rozmawiającymi w swoim rodzinnym Marathi, ale było też wielu cudzoziemców potrzebujących tłumacza. Gdy byłem obecny, zadanie to przypadało mnie. Wiele pytań i odpowiedzi było tak ciekawych i znaczących, że został przyniesiony magnetofon. Większość nagrywanych rozmów była prowadzona w języku marathi angielski lub hindi angielski. Zdarzały się jednak i inne języki z Indii i Europy. Każda taśma została następnie spisana i przetłumaczona na angielski. Nagrano około stu taśm, z których siedemdziesiąt pięć zostało przygotowanych do druku.
Nie było rzeczą łatwą tłumaczyć dosłownie, a jednocześnie uniknąć naduży- nadużyć i powtórzeń. Mam nadzieję, że tłumaczenia nie pomniejszyły siły oddziaływania tego szczodrego, jasno myślącego i pod wieloma względami niezwykłego człowieka. Zawsze jest rzeczą dobrą spotkanie ludzi niepodobnych do nas. Daje to nam wyobrażenie o tym, czym moglibyśmy być, gdybyśmy przestali się bać. trzydzieści pięć rozmów spisanych w języku marathi zostało opublikowanych w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Tom drugi jest w przygotowaniu. Sri Nisargadatta Maharaj przeczytał wersję tych rozmów w języku marathi. Maurycy Frydman. Rozmowa z dwunastego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Gdy patrzę na ciebie, wydajesz mi się być człowiekiem biednym, mającym bardzo ograniczone środki i stojącym przed wszelkimi problemami ubóstwa i podeszłego wieku. Czy byłaby jakaś różnica, gdybym był bogaty? Jestem tym, czym jestem, czym jeszcze mogę być. Nie jestem ani biedny, ani bogaty. Jestem sobą. A jednak doświadczasz przyjemności i bólu. Doświadczam ich w mojej przytomności, ale nie jestem ani przytomnością, ani tym, co ona zawiera. Powiadasz, że w swoim rzeczywistym bycie jesteśmy wszyscy równi. Jak to się dzieje, że twoje doświadczenie jest tak różne od naszego? Moje faktyczne doświadczenie nie jest różne. Inna jest tylko moja ocena i postawa. Widzę ten świat, co ty, ale nie w ten sam sposób. Nie ma w tym niczego tajemniczego. Każdy widzi świat poprzez wyobrażenie, jakie ma o sobie samym. Świat jest dla ciebie tym, czym uważasz, że sam jesteś. Jeśli wyobrażasz sobie siebie jako odrębnego od świata, świat będzie ci się jawić jako odrębny od ciebie i doznasz pragnienia oraz lęku. Ja nie widzę świata jako odrębnego ode mnie, a więc nie istnieje nic, czego mógłbym pragnąć lub bać się.
Jesteś świetlistym punktem w świecie, nie każdy taki jest. Nie ma absolutnie żadnej różnicy między mną a tobą. Poza tym, że wiem, kim jestem. Jestem wszystkim, wiem o tym na pewno, podczas gdy ty tego nie wiesz. Zatem jednak się różnimy. Nie. Różnica istnieje jedynie w umyśle i tylko czasowo. Ja byłem taki jak ty, a ty będziesz taki jak ja. Bóg uczynił świat niesłychanie zróżnicowany. To zróżnicowanie jest tylko w tobie. Zobacz siebie takiego, jakim jesteś, a ujrzysz świat taki, jaki jest, jako pojedynczą bryłę rzeczywistości, niepodzielną i nieopisywalną. I twoja własna moc stwórcza rzutuje nań obraz i wszystkie twoje pytania dotyczą tego obrazu świata. Pewien tybetański jogin napisał, że Bóg tworzy świat dla pewnego celu i puszcza go w ruch zgodnie z planem. Cel jest dobry, a plan najmądrzejszy. Wszystko to jest czasowe, podczas gdy ja mam do czynienia z wiecznością. Bogowie i ich wszechświaty przychodzą i odchodzą, awatarzy następują jedni po drugich, a w rezultacie jesteśmy z powrotem u źródła. Ja mówię jedynie o bezczasowym źródle wszystkich bogów z wszystkimi ich wszechświatami, przeszłymi, obecnymi i przyszłymi. Czy znasz ich wszystkich, pamiętasz ich? Gdy paru chłopców dla zabawy urządza przedstawienie, cóż w nim jest do zapamiętywania? Dlaczego połowę ludzkości stanowią mężczyźni, a połowę kobiety? Dla ich szczęścia. To, co bezosobowe, staje się osobowe dla osiągnięcia szczęścia w związku. Dzięki łasce mojego mistrza mogę widzieć bezosobowe w ten sam sposób, co osobowe. Stanowią one dla mnie jedność. W życiu osobowe jest zatopione w bezosobowym. Stanowią one dwa aspekty jednej rzeczywistości. Nie jest słuszne twierdzenie, że jedno poprzedza drugie. Wszystkie te idee należą do stanu czuwania. Co sprawia, że pojawiają się one w stanie czuwania? U korzenia wszelkiej twórczości leży pragnienie. Pragnienie i wyobraźnia podsycają i wzmacniają się nawzajem. Czwarty stan jest stanem czystego świadka, niezaangażowanej świadomości, beznamiętnej i bezsłownej. Świadek jest taki jak przestrzeń, nietknięty przez nic, co w sobie zawiera. Kłopoty ciała i umysłu nie dosięgają go, są na zewnątrz, tam, podczas gdy świadek jest zawsze tutaj.
Co jest realne, co jest subiektywne, czy to, co obiektywne? Jestem skłonny uważać, że realny jest świat obiektywny, zaś moja subiektywna psyche jest zmienna i przemijająca. Ty zdajesz się uznawać realność swoich wewnętrznych, subiektywnych stanów, a odmawiać realności wszelkiemu konkretnemu zewnętrznemu światu. I to, co obiektywne, i to, co subiektywne, jest zmienne i przemijające. W żadnym z nich nie ma niczego realnego. Znajdź trwałe w tym, co przelotne. Jeden stały czynnik w każdym doświadczeniu. Co jest tym stałym czynnikiem? Dawanie mu różnych nazw i wyjaśnianie go na różne sposoby niewiele ci pomoże, dopóki nie posiądziesz zdolności widzenia. Człowiek z oczami zaszłymi mgłą nie zobaczy papugi siedzącej na gałęzi, choćbyś go zachęcał do spojrzenia. W najlepszym razie zobaczy twój palec. Wpierw oczyść swoje widzenie. Naucz się widzieć zamiast gapić, a dostrzeżesz papugę. Musisz też bardzo chcieć zobaczyć. Aby zdobyć samowiedzę, potrzebujesz zarówno jasności, jak i gorącego i poważnego podejścia. Potrzebujesz dojrzałości serca i umysłu. Przychodzi ona wraz z rzetelnym stosowaniem w codziennym życiu wszystkiego, co zrozumiałeś, nawet gdybyś zrozumiał bardzo niewiele. W jodze nie istnieje coś takiego jak kompromis. Jeśli pragniesz grzeszyć, grzesz całym sercem i otwarcie. Grzechy też mają swoje lekcje. Nie może cię zablokować nic tak skutecznie jak kompromis, gdyż wskazuje on na brak gorącego i poważnego podejścia, bez którego nic nie można zrobić. Jestem za surowością i prostotą, ale w praktyce cały lgnę do luksusu. Nawyk gonienia za przyjemnością i unikania cierpienia jest u mnie tak zakorzeniony, że wszystkie moje dobre intencje, choć żywe w sferze teorii, nie znajdują potwierdzenia w moim codziennym życiu. Stwierdzenie, że nie jestem uczciwy, nie może mi być pomocne, gdyż zwyczajnie nie wiem, jak stać się uczciwym. Nie jesteś ani uczciwy, ani nieuczciwy. Dawanie nazwy stanom mentalnym jest dobre jedynie dla wyrażenia swojej aprobaty bądź dezaprobaty. Ten problem nie jest twój. Należy on wyłącznie do twojego umysłu. Zacznij poprzez oddzielenie siebie od swojego umysłu. Przypominaj sobie w sposób zdecydowany, że nie jesteś umysłem i że jego problemami, problemy nie są twoimi problemami.
Mogę sobie wciąż powtarzać, nie jestem umysłem i nie obchodzą mnie jego problemy, ale umysł trwa i jego problemy pozostają takie, jakie były. Nie mów mi proszę, że tak się dzieje, ponieważ nie jestem dość rzetelny oraz że powinienem być rzetelniejszy. Ja to wiem i przyznaję i tylko pytam się ciebie, jak to się osiąga. Przynajmniej się pytasz. To wystarczy jak na początek. Rozmyślaj dalej. Zastanawiaj się, szukaj drogi. Bądź przytomny samego siebie. Obserwuj swój umysł z pełną uwagą. Nie poszukuj szybkich efektów. W polu twojej uwagi może ich nie być wcale. Niezauważalnie dla ciebie twoja psychika będzie ulegać zmianie. Będzie więcej jasności w twoim myśleniu, więcej miłości w twoich uczuciach, czystości w twoim zachowaniu. Nie musisz do tego dążyć. I tak zobaczysz zmianę, gdyż to, czym jesteś teraz, stanowi rezultat nieuwagi, a to, czym się staniesz, będzie owocem uwagi. Dlaczego sama uwaga miałaby dokonać takich zmian? Do tej pory twoje życie było ciemne i niespokojne. Uwaga, czujność, przytomność, jasność, ożywienie, witalność. To wszystko są przejawy zintegrowania, jedności z twoją prawdziwą naturą. To jest sattwa. W naturze sattwy leży godzenie i neutralizowanie tamasu i rajasu, czyli tego, co ciemne i niespokojne, oraz odbudowa osobowości zgodnie z prawdziwą naturą jaźni. Sattwa jest wierną sługą jaźni, zawsze uważna i posłuszna. Czy osiągnę ją przy pomocy samej tylko uwagi? Nie lekceważ uwagi. Oznacza oraz ona zainteresowanie, ale również miłość. Aby widzieć, czynić, odkrywać czy tworzyć, musisz temu oddać całe swoje serce. To oznacza uwagę. Wszystkie dobrodziejstwa z niej płyną. Radzisz, aby koncentrować się na jestem. Czy to też jest formą uwagi? A cóż by innego? Oddaj swą niepodzielną uwagę temu, co jest w twoim życiu najważniejsze, czyli samemu sobie. Ty sam jesteś centrum swojego osobistego wszechświata. Czy możesz poznać cokolwiek poza swoim centrum? Ale jak mogę poznać siebie? Aby poznać siebie, musiałbym być poza sobą, a to, co jest poza mną, nie może być mną. Zatem wygląda na to, że nie mogę poznać siebie, a jedynie to, co wydaje mi się być mną.
Całkiem słusznie. Tak jak nie możesz zobaczyć swojej twarzy inaczej, jak poprzez odbicie w lustrze, tak też poznać możesz jedynie swój obraz odbity w nieskalanym lustrze czystej świadomości. Skąd wziąć takie nieskalane lustro? Oczywiście poprzez usunięcie skaz. Dostrzeż skazy i usuń je. To starodawna nauka, ona jest w pełni aktualna. Czym jest dostrzeżenie i czym jest usunięcie? Naturą doskonałego zwierciadła jest to, że nie możesz go zobaczyć. Cokolwiek widzisz, musi być skazą. Odwróć się od tego, porzuć to, uznaj za niepożądane. Czy skazą jest wszystko, co dostrzegalne? Tak. Czy cały świat jest skazą? Tak. Jakie to straszne. Zatem wszechświat nie ma żadnej wartości? Ma ogromną wartość. Wychodząc poza niego, realizujesz siebie. Ale dlaczego pojawił się on jako pierwszy? Dowiesz się tego, gdy się skończy. Czy skończy się on kiedykolwiek? Tak, dla ciebie. Kiedy się zaczął? Teraz. Kiedy się skończy? Teraz. Nie kończy się teraz. Nie pozwalasz mu. Chcę mu pozwolić. Nie, nie chcesz. Całe twoje życie jest z nim związane. Twoja przeszłość i przyszłość, twoje pragnienia, lęki. Wszystko to w świecie ma swoje korzenie. Bez świata gdzie jesteś? Kim jesteś? Ale przyszedłem właśnie po to, aby to znaleźć. A ja ci mówię właśnie to. Znajdź oparcie ponad, a wszystko stanie się jasne i łatwe.